Hej, hej, siemanko wszystkim, tutaj Geerkoto, witam na Watcher of Realms, kliencie pecetowym i mamy, kurczę, naprawdę piątek niesamowitych wiadomości. Po pierwsze mamy dwie bohaterki, które lądują u nas i mamy zwiększone szanse na Hatsut, czyli legendarną łuczniczkę, kuszniczkę w sumie i to dodatkowo z frakcji, z frakcji Infernal, czyli dostaje bonusy z Wrafa, do, bonusy do ataku, czyli naprawdę fajna, skuteczna, bardzo ładnie wygląda swoją drogą. I taki nietypowy design i rusza się naprawdę dynamicznie tu na tym, na, na tym naszym podglądzie. Y, oczywiście atak, atak bazuje na, na, na ataku. Tutaj mamy y, dwukrotnie pięćdziesiąt procent, możemy zwiększyć do sześćdziesięciu procent, czyli będzie łącznie jakby sto dwadzieścia procent obrażeń i jeden przeciwnik i sąsiedni, czyli tutaj to przeskoczenie jakby przeskoczenie tego bełtu, chociaż jej, y, jej pasywka ma szansę odpalić się, jeżeli, jeżeli mamy już oczywiście zenchantowany ten skill, jeżeli mamy dostępny, czyli będzie trzeba tam wrzucić parę proszków i wtedy odbija się na kolejnego przeciwnika i tutaj możemy zarzucić przy okazji jeszcze zmniejszenie obrony o dziesięć procent, jak widać. Jeżeli mamy już kogoś w składzie, kto daje zmniejszenie obrony i będzie większym atrybutem, będzie miało większą wartość, no to oczywiście to się nie będzie liczyć, ale jeżeli nie mamy, no to, to wchodzi. Obrażenia fizyczne od niej, co ważne zauważyć, czyli będzie miała, będzie skuteczna przeciwko jednostkom latającym, ale niezbyt przeciwko, przeciwko ociężałym, chociaż, znaczy ciężkim, <laughs> sorry, ociężałym. Chociaż jej, jej ulti naprawdę jest, naprawdę jej ulti jest, kurczę, niesamowitne, daje bardzo dużo obrażeń w, w krótkim czasie, bo mamy dziesięć uderzeń, sto osiemdziesiąt obrażeń obszarowych, plus możemy to zenchantować o następne raz, dwa, trzy, pięćdziesiąt, czyli dwieście trzydzieści procent obrażenia obszarowe i jest to dziesięć uderzeń w ciągu trzech sekund, także naprawdę sporo, kurczę, możemy, możemy tego bursta machnąć w krótkim okresie czasu. No ale są to obrażenia fizyczne. Dobra, teraz to jest jedna rzecz, no i teraz zaczynamy, czyli mamy szansę na przyzwanie. Co prawda jestem w ogóle nieprzygotowany na ten event, jak widzicie dwadzieścia kamyków tylko i dziewięćset K T N, także nie liczę na nic absolutnie, bo po prostu nie mam surowców na to, ale spróbować i tak trzeba będzie i tak spróbować. Teraz mamy coś... Abomination cały czas możemy zrobić, cały czas wisi, bo nie mam kopii, dlatego będę między innymi wyciągał, bo mam tylko jednego Vortexa. Jak tylko złapę drugiego, to, to klepa Abomination składam, ale na razie utknąłem na tym, że po prostu potrzebuję Vortexa do, do, do działań, więc, więc na razie siedzi. Ale ważniejsze co teraz, przez niecałe trzy tygodnie możemy sklepać Lunerię. I Luneria ma trzy bonusy, które są bardzo dla nas istotne. Po pierwsze jest liderem frakcji, niby mniejszym, ale za to, za to ważnym, bo wielu z was się pytało, skąd, skąd mnie, u mnie łucznicy mają większy zasięg. Właśnie to dzięki Lunerii, bo ona przedłuża zasięg o jedno pole wszystkim z tej frakcji. Łącznie, łącznie z, z kapłanem, z healerami. Lili na przykład też ma przedłużony zasięg, mimo że nie jest atakującą jednostką, też ma zwiększone pole zasięgu leczenia. Taki, taki przykład. Także wszystko przedłuża, łącznie z tankami, ze wszystkim, zwiększa pola.
Oczywiście procentowe, jak widzicie, staty o dziesięć. Jej pasywka jest bardzo fajna, bo czym jest dalej od przeciwnika, tym większe obrażenia robi. No i co istotne jest, ona daje, ona robi obrażenia magiczne, mimo że jest jako, jako klasa łucznik daje obrażenia magiczne, czyli jest, potrafi być skuteczna przeciwko, przeciwko mocno opancerzonym jednostkom. Naprawdę fajna, fajny, fajny bonus do, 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 do wszystkich łuczników, jakich macie z, z tej frakcji. No i, no i co? No i warto, kurczę, ją łapać. Teraz my patrzymy i, i szukamy wszystkie eventy, które będą w kalendarzu razem, razem. Właśnie, to tu już mamy, tak? Czyli lecimy na, zbieramy na dwójeczce, golema klepiemy i łapiemy ją. Tutaj pięć fragmentów mamy i wszystkie w kalendarzu, które widzicie fragmenty, to, to warto by było, warto by było połapać, także jest trochę szansy, żeby, żeby już sobie ją zacząć klepać. Z, z Wizarda nie wiem, no dobra, przyda się dwieście kamyków. Tu mamy co? Mamy zbierać maty. Czy mamy lunerię fragmenty? Mamy dosyć, dosyć nisko, na tysiąc sześćset pięćdziesiąt punktów, ale może się wszystko liczy z tego, czyli mamy z każdego, z każdego polowania na sprzęt, z giru i z zbierania fragmentów na artefakty też. Czyli możemy, możemy tutaj pocisnąć i wydać energię na to. No i aż tutaj na, na levelowaniu bohaterów mamy aż dwa razy jej fragmenty, czyli dziesięć fragmentów łącznie. Naprawdę warto, warto chapnąć i ją zbierać, po prostu, po prostu ciężko jest. Aracha jest dużo trudniejsza do złapania. No, mnie jeszcze nie udało się na głównym koncie złapać, a tutaj Luneria bonus rewelacyjny byłby dla frakcji, także kurczę, mam zamiar, mimo że mam niewiele, to mam zamiar się na to rzucić. Zobaczymy, zobaczymy, co tu wyjdzie. Ale jeszcze jest trzecia ważna wiadomość i to, to ważna dla, dla graczy takich jak ja, którzy wcześniej zaczęli grać. Bo właśnie było tutaj w mailu? W mailu. I właśnie, nie wiem, dajcie mi znać, kurczę, czy udało wam się wejść starym kontem tutaj na, na ten, na, na tą wersję pecetową, bo mówią, że właśnie zamierzają tymczasowo otworzyć z powrotem rekrutację na, na serwery Forerunners, czyli tak jakby mielibyście dostęp do, do z powrotem do, tylko właśnie ciekawe, czy tu będzie można wejść teraz na Forerunners w wersji pecetowej, czy po prostu można przerzucić, ale to wy-, wygląda na to, że będziemy mogli stąd wejść. No jeszcze nie próbowałem, bo na razie mam, kurczę, czyli wchodzimy na, na zakładkę Player Profile i, i czyli wchodzimy tutaj i możemy zmienić settings i możemy, gdzie jest switch account. Pa, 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 pa. Tutaj switch account. I możemy przełączyć i zobaczyć, czy spróbujemy wejść na Forerunners na swoje, także dobrze sobie, jeżeli macie na, na poprzednim swoje własne I D i pasy zobaczyć, czy, czyli tu jest I D i tu jest numer serwera, czy będzie dostęp do tego serwera, na którym byliście, wtedy moglibyście grać.
Swoim dużym kontem na tym kliencie pecetowym i mam zamiar to później sprawdzić. Jak zobaczę, że to się nie wykrzacza ani nic, to wam dam znać, bo naprawdę dużo bardziej stabilnie gra mi się na, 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 na kliencie pecetowym niż na, niż na emulacji mobilkowej. Dobra. No to co, to od razu jak już tu jestem, to, to trzepniemy Void, widać jeszcze nie zacząłem nawet, kurczę, nie było kiedy. To od razu lecimy z tym przywołaniem. Nie wiem, czy w ogóle mam, na Divine nie mam nic. Czyli mamy dwie zakładki jakby. Okej. Czyli mamy szansę na... Tu mamy szansę na otrzymanie tej dwójeczki, a tu mamy na ogólny. Tylko właśnie albo tutaj mamy... Dobra. No i teraz nie jestem pewien, czy te dotyczą te, tej samej zakładki. Ezryn, co prawda, nie za bardzo mi tutaj zależy, szczerze. <laughs> W, w ogóle nawet. Ej. Dobra, to tu jest, tu mamy zwiększone szanse na Lego. A tu mamy też zwiększone szanse na Lego. I, i na tą, dobra, lecimy tutaj. O, może, może wpadnie Vortex, kurczę, drugi już widzę, że jest niebiesko, Smurfy uderzyły po raz kolejny klątwa, dobra, będziemy, kurczę, zbierać. Sorzus, tego mi brakowało, Glenaniro, no i Gongba, tych, tego to już typa normalnie wszędzie mam pełno. No i świetnie. <laughs> Także raty zwiększone. O Boże, Kamil, Spring, dobra, Spring dwa razy. Także wychodzi... Dobra, nie wiem, chyba, chyba za wcześnie. Chyba za wcześnie, wajchy nie przerzucili jeszcze. Dobra. Yy, Okej. Co prawda zdobędziemy sobie tutaj pierdoły. Okej. Okay. dwieście trzydzieści wypadałoby. Dobra, odbierzmy od razu, może coś tu wpadnie jeszcze. sto pięćdziesiąt, dobra. Sza, szału nie robiło. Dobra, tu do, akurat do, do ulepszenia bohaterów się przyda. A, pa, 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 dobra, lecimy. Czyli sprzedamy ten, ten, sprzedamy te smerfy. Dobra, zobaczymy, czy tutaj, tutaj daję tylko tych, żeby mi nie zabrało tych, których wyszkoliłem.
Okej, okej, okej. To sobie zostawimy, bo będziemy zbierać na... Muszę zerknąć jeszcze, kurczę, chwilę, bo Lightlocka kolejnego. <clears throat> Żebym sobie sklepał, to wypadałoby. Gdzie jest Hero Fusion? Czyli potrzebujemy tego, nie mam. Ok, czyli, jed... czyli po jednym trzeba zostawić. Od razu wezmę może jednego. Dam im po promocji, żeby mi nie wsiąkły. Wtedy łatwiej, ciężej zgubić takich. Dobra, i ty też dostaniesz promocję, jak będzie.
Let me heal your wound. Let me heal your wound.
Okej. No tego pajaca nie mam, to może Aryna teraz może weźmie i wpadnie przy okazji. Jak już tak nam niebiesko sypie. Okej. Yy, jedziemy. Sprzątanie.
Ready or not, this is war.
Dobra, od razu zaznaczymy to, co, to, co jest zaznaczone. Dobra, sześćset trzydzieści to będzie jeszcze na jedno. Okej. Dobra, i mamy dwa pojedyncze kamyki. Kurczę, najbardziej to mi się cieszył z Vortexa. <coughs> Laurel. Okej. Dobra, mamy dwa pojedyncze jeszcze. <clears throat> Druga Laurel. Okej, no to, no to, no to bosko. Dobra. No i było Amali, czyli mamy trochę jeszcze, trochę kolejnych. Jeszcze mamy jedno coś do przywołania, żeby, ale to już nie będę się, nie będę się na to rzucał. Siekniemy tutaj. Może coś tam wpadnie teraz. Tutaj nie bardzo. Dobra, proszki. Ym.
Okej, co nam teraz tutaj? Czyli tak, przyzywamy. Mamy coś? Czy już? Dobra, mamy pięć fragmentów, także z tego, z tych, z tych dziadowskich przyzwań udało się mimo wszystko złapać pięć fragmentów, ale warto, kurczę, do tysiąca dobić. <laughs> Bo jest dziesięć fragmentów. Czyli łącznie piętnaście. Dobra, zobaczymy co tutaj. Tutaj jest jakieś cienkie miejsce zajęliśmy. Mamy jeszcze na coś czterdzieści cztery, także, ma, także za dużo tego nie ma. Dobra, questy. O, tu mamy jeszcze jakiś kamyk. Tu mamy jeszcze parę kamyków. Dobra, to od razu polecimy. Zostaniemy już na tej jednej zakładce, skoro ją tak męczymy. <clears throat> No coś nie za bardzo się, nie za bardzo chce się przestawić. Widzę, że są zwiększone szanse na Laurel. Dobra, Vortex. Chyba już, już nie wiem, która Osiren. No ale sto pięćdziesiąt punktów zawsze na ten event, także. No okej. No to sterta, sterta niczego, oprócz Osiren, ale to przy-, przyda się, bo będziemy od razu mieli, mieli przebudzenie kolejne. Yy, czyli od razu złapiemy sobie kolejnego kurczaka, gdzie ona jest. No i akurat fajnie, ostatnie.
The undeserving to the void.
Dobra. I to akurat jest spoko, bo mamy, tłumaczyłem wam, że akurat przy tych, przy tych magach, którzy dają obrażenia na, na, na wynikające z plamy na ziemi, nie można ich przyspieszać ataku speed i tutaj w tym przypadku jest szansa na jakby podwójny atak, czyli więcej. Dobra, i zobaczmy teraz Laurel, też była gdzieś.
May Mother's roots strike up and take you.
Kurczę, sporo jej. Ale dobrze, będzie kolejna. Będzie kolej, kolejny kurczek, kurczak na cztery gwiazdki. A teraz jest event na, na, na levelowanie bohaterów. Czyli Laurel jest tańsza do przyzwania. Akurat nie, nie <laughs> takie sobie te bonusy jej wynikają. Ostatni chociaż atak pięć procent. Ok. E, czyli większej ilości odnawia, odnawia rage. Dobra. To pobawię się, pobawię się szesnaście. Zobaczymy, czy coś tutaj jeszcze wleciało. <clears throat> No, zbliżamy się, co, co prawda. Teraz trzeba było jakiegoś sensownego bohatera złapać. Kurczę, z... za więcej punktów niż kurde dziesięć, żeby to miało ręce i nogi, ale no tak, lecimy, czyli mamy dwa eventy ważne, mamy Lunerię, która jest otwarta, warto teraz farmić. Energii mam tak sobie dwieście, no ale oczywiście wykorzystam. I I kurczę, no polowanie, życzę wam jak najwięcej tych wyciągania Lego i, i jak zwykle tradycyjnie, kurczę, nie jestem pewien, czy to jest zwiększone, szczerze, w tej pierwszej zakładce, tak jako, jakoś odruchowo zostało, ale nie wiem, w każdym razie mamy szansę zwiększoną niby na tą trójkę, czyli na Hatsut i na Setrama i na Ezryna. Mam nadzieję, że złapiecie wszystkich. <laughs> Ja jedyne co złapałem, to złapałem Laurel. Nawet Lili nie złapałem, także, ale Laurel już ma, na, jak widzieliście, na trzy, na, na drugim przebudzeniu, czy tam trzecim już teraz, bo miała pierwsze, tak? Yy, więc na trzecim tak trochę, trochę do przodu zobaczymy, czy możemy jeszcze, czy już możemy coś polewelować, czy możemy coś wbić na, gdzie tu mamy jakiegoś gościa, czy ja tego mogę zupgrade'ować? Nie, potrzebuję więcej, potrzebuję więcej. Tutaj mamy czterdziestkę. Czy ty możesz? Zobaczmy, czy, czy mam już cztery fragmenty, czy będę się z tobą bawił, czy nie. Stara. O, ładnie, dziewięć. Dobra, na dwóch bohaterów jest, czyli mogę w teorii dwie piątki sklepać. Co by się przydało, jakbym tych podbił, to można by było, kurczę, wziąć i kogoś, kogoś podbić na wyższy poziom. Dobra, tu był Geerkoto. Oczywiście nie wiem, czy wajcha jest odpalona, szczerze mówiąc, <laughs> bo tak widzę, za niebiesko mi było naprawdę na, na tyle, na, na fakt, że dużo nie miałem, ale za niebiesko, ale sami próbujcie, dajcie znać może w komentarzu, jeżeli złapiecie już coś szybko. Oczywiście Hatsut będzie świetnym dodatkiem do każdego konta. <clears throat> Setram też. Ezryn, no mam go na dużym koncie, ale rewelacji nie ma. Moim zdaniem, no wolę trzymać, dlatego ściskam na razie Vortexa. Dobra, do zobaczyska, trzymajcie się, hej.